Drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, czy czułeś kiedyś w głębi serca boską obecność, próbującą się z tobą skontaktować, ale nie wiedziałeś, jak to zinterpretować? Być może właśnie teraz otrzymujesz potężną wiadomość, niebiański dar, który może przemienić twoje życie finansowe, duchowe i emocjonalne. A co gdybym powiedział ci, że święty Pius, jeden z największych świętych naszej wiary, ujawnił, że istnieją cztery święte zwierzęta, które Bóg stawia na twojej drodze, aby przyciągnąć dobrobyt, ochronę i obfitość błogosławieństw? Tak, ci boscy posłańcy mogą być w twoim domu, w twoim ogrodzie, a nawet mogą przechodzić ci przed oczami, a ty być może nigdy nie zdawałeś sobie sprawy z ich znaczenia. Ale uwaga! Odrzucenie ich może być jak zamknięcie drzwi przed łaskami, które Bóg dla ciebie przygotował. Dzisiaj pragnę zaprosić cię w głąb duchowej podróży, do dialogu, który poruszy twoją duszę i ujawni znaki, które Bóg pozostawił w stworzeniu. Jak napisano w liście do Rzymian 1:20. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne własności Boga, wiekuista Jego moc i bóstwo, przez rzeczy stworzone są widoczne i zrozumiałe. Te zwierzęta nie są tylko częścią natury, są instrumentami boskiej opatrzności, wybranymi przez Boga, aby prowadzić cię do obfitości pokoju i ochrony. Święty Pius swoją duchową mądrością zawsze powtarzał: nie martw się tak bardzo o przyszłość, ale zaufaj opatrzności Bożej, która nigdy nie zawodzi. Wierzył, że Bóg komunikuje się z nami w prosty sposób, często za pośrednictwem natury, jak kot pojawiający się u twoich drzwi, żółw przechodzący przez twój ogród, ptaki śpiewające za twoim oknem lub pies obserwujący cię z wiernością. To są boscy posłańcy, a dziś odkryjesz, jak mogą zmienić twoje życie. Czy czułeś kiedyś ten ucisk w klatce piersiowej, uczucie, że sprawy nie idą tak, jak powinny? Być może rachunki są opłacone, a mimo to czujesz niewytłumaczalną pustkę duchową. Dzisiaj Bóg chce pokazać, że istnieje rozwiązanie i jest ono bliżej niż myślisz. Ten film nie jest tylko kolejnym materiałem. To wyjątkowa, potężna i duchowo istotna wiadomość, która może być przełomowym momentem w twoim życiu. Przygotuj swoje serce, otwórz swój umysł i chodź ze mną. Razem odkryjemy duchowe tajemnice czterech świętych zwierząt, które Bóg posyła do twojego domu. Jesteś gotowy na tę przemianę?
Wiem, przez co przechodzisz, mój przyjacielu, moja przyjaciółko. Życie może być wyzwaniem, prawda? Rachunki gromadzą się z miesiąca na miesiąc. Długi wydają się ciężkim brzemieniem. Odczuwasz, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, dobrobyt wydaje się zawsze odległy, niedostępny. Być może już się modliłeś, prosiłeś Boga o znak, o światło, ale wciąż czujesz ten ciężar na sercu, jakby coś blokowało tak bardzo pożądane błogosławieństwa. A czasami duchowo czujesz się zniechęcony, jakby twoja wiara była wystawiana na próbę przy każdej nowej przeszkodzie. Zastanawiałeś się już, dlaczego nic się nie udaje. Czy jestem na złej drodze? Czy Bóg o mnie zapomniał? Chcę ci powiedzieć z całego serca, że nie jesteś sam. Wielu z nas przeżywało te chwile wątpliwości, strachu, niepewności, ale oto dobra wiadomość. Bóg nigdy cię nie opuścił. Jest przy tobie, wysyłając znaki, komunikując się za pośrednictwem stworzenia, jak zawsze to robił. Święty Franciszek z Asyżu, święty, który widział Boga w każdym stworzeniu, mówił: wszystkie stworzenia są dziećmi Ojca i braćmi człowieka. Te zwierzęta, które przechodzą ci przed oczami, kot, żółw, ptak, pies, to nie są zbieg okoliczności. To posłańcy Boga, przynoszący nadzieję, kierunek i błogosławieństwa do twojego życia. Kiedy ignorujesz te znaki, to tak jakbyś mówił nie boskiej opatrzności. Być może czułeś już pustkę, niepokój, nie wiedząc dlaczego. To może być Bóg wzywający cię do zwrócenia uwagi, do otwarcia serca na Jego dary, dobrobyt, którego szukasz, równowaga finansowa, pokój duchowy, wszystko to jest w zasięgu twojej ręki, ale musisz nauczyć się rozpoznawać posłańców, których Bóg wysyła. Są obecni w twoim domu, w twoim ogrodzie, a nawet w twoich snach, gotowi, aby cię prowadzić. Dzisiaj chcę pomóc ci jasno dostrzec te znaki. Odkryjesz, że nie potrzebujesz wielkich wysiłków ani złożonych rytuałów, aby przyciągnąć błogosławieństwa Boże. Wszystko zaczyna się od otwartego serca, odnowionej wiary i gotowości do słuchania głosu Bożego, który mówi poprzez stworzenie. Razem zrozumiemy, jak te cztery święte zwierzęta mogą zmienić twoje życie. Zostań ze mną, ponieważ to, co nastąpi, jest potężne i może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. Zanim zagłębimy się w cztery święte zwierzęta, należy zrozumieć, że wszystko to opiera się na Słowie Bożym i mądrości świętych. Biblia uczy nas, że Bóg stworzył wszystkie rzeczy w boskim celu, a każde stworzenie odzwierciedla Jego chwałę i Jego moc.
W liście do Rzymian 1:20 napisano: albowiem od stworzenia świata niewidzialne własności Boga, wiekuista Jego moc i bóstwo, przez rzeczy stworzone są widoczne i zrozumiałe. Oznacza to, że zwierzęta, które przechodzą nam przed oczami, to nie tylko żywe istoty, są one boskimi znakami, posłańcami opatrzności, których Bóg używa, aby nas prowadzić. Święty Pius ze swoim głębokim związkiem z Bogiem zawsze przypominał nam, że boska opatrzność działa w tajemniczy sposób, ale nigdy nie zawodzi. Mówił: zaufaj Bogu, ponieważ On nigdy nie opuszcza tych, którzy w Niego ufają. Ta ufność jest kluczem do rozpoznania znaków, które Bóg wysyła, często poprzez prostotę zwierzęcia. Święty Franciszek z Asyżu, który nazywał zwierzęta braćmi, widział w nich żywą obecność Stwórcy. Mówił: bądź pochwalony, Panie mój, za wszystkie Twoje stworzenia. Ci święci uczą nas, że stworzenie jest odbiciem miłości Boga, a zwierzęta są częścią tego boskiego planu. Cztery zwierzęta, które będziemy badać, kot, żółw, ptaki i pies, to nie tylko symbole. Niosą ze sobą duchowe nauki, które bezpośrednio łączą nas z wolą Bożą. Przypominają nam, że dobrobyt nie jest tylko materialny, ale także duchowy, emocjonalny i relacyjny. Jak napisano w Ewangelii Mateusza 6:33, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko to będzie wam dodane. Kiedy otwieramy nasze serca dla tych posłańców, otwieramy drzwi dla błogosławieństw, które Bóg przygotował. To nie jest przesąd, ale głębokie połączenie z boskim stworzeniem. Chodzi o patrzenie oczami wiary, jak uczyli nas święty Pius i święty Franciszek. Pokazują nam, że Bóg komunikuje się z nami przez cały czas, a naszym zadaniem jest słuchanie. Odkryjmy teraz inspirujące historie, które pokazują, jak te zwierzęta zmieniły życie, przynosząc nadzieję, dobrobyt i boską ochronę. Teraz chcę opowiedzieć Ci trzy historie, które poruszą Twoje serce i pokażą, jak te święte zwierzęta mogą zmieniać życie. Pierwsza dotyczy Anny, samotnej matki, która borykała się z przytłaczającymi trudnościami finansowymi. Rachunki piętrzyły się, a ona czuła, że jej wiara jest nadwyrężona. Pewnego dnia czarny kot pojawił się u jej drzwi, patrząc na nią głębokimi i spokojnymi oczami.
Chociaż początkowo wahała się, Anna przypomniała sobie słowa świętego Franciszka. Wszystkie stworzenia są naszymi braćmi. Postanowiła przygarnąć kota, dając mu jedzenie i czułość. Od tej chwili coś się zmieniło. Zaczęły pojawiać się małe błogosławieństwa. Sąsiad zaoferował dodatkową pracę. Długi zaczęły maleć, a Anna poczuła spokój, którego nie czuła od lat. Uważa, że ten kot był znakiem Boga, protektorem wysłanym, aby chronić jej dom i otworzyć drzwi do dobrobytu. Dzisiaj Anna żyje lżej, wiedząc, że Bóg nigdy jej nie opuścił. Druga historia dotyczy Jana, mężczyzny przytłoczonego stresem i uczuciem, że jego życie stanęło w miejscu. Pracował nieustannie, ale nic nie wydawało się postępować. Pewnego dnia, spacerując po swoim ogrodzie, Jan znalazł powoli poruszającego się żółwia niosącego swój dom na grzbiecie. Zaintrygowany poszukał informacji i odkrył, że żółw jest symbolem cierpliwości, stabilności i długowieczności. Zainspirowany, Jan zaczął stosować tę naukę w swoim życiu. Zaczęto podejmować decyzje spokojniej, ufając czasowi Bożemu, jak zawsze powtarzał święty Pius. Czas Boży jest doskonały. Stopniowo Jan uporządkował swoje finanse, otworzył mały biznes i znalazł równowagę duchową. Żółw był boskim prezentem, przypomnieniem, że pośpiech nie prowadzi do prawdziwego dobrobytu. Dzisiaj Jan żyje z wdzięcznością, wiedząc, że Bóg prowadził go za pośrednictwem tego małego zwierzęcia. Na koniec mamy historię Marii, młodej kobiety, która zmagała się z ogromnym zniechęceniem. Straciła pracę i czuła, że jej życie jest bez celu. Pewnego dnia wróbel usiadł na jej oknie i zaczął śpiewać. Maria, która znała słowa Ewangelii Mateusza 10:29, czyż się dwa wróble nie sprzedają za asa, a jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca Waszego, poczuła ciepło w sercu. Zaczęła zwracać uwagę na ptaki wokół siebie, co doprowadziło ją do podróży modlitwy i wdzięczności. Kilka dni później Maria otrzymała propozycję pracy, która nie tylko rozwiązała jej problemy finansowe, ale także przywróciła jej radość. Uważa, że ptaki były posłańcami Boga, przypominającymi jej, że On zawsze opiekuje się swoimi dziećmi. Te historie to nie są zbieg okoliczności. Pokazują, że kiedy otwieramy nasze serca na znaki Boże, dzieją się cuda.
Te zwierzęta są instrumentami boskiej opatrzności, posłane, aby nas prowadzić. Teraz zanurzmy się w czterech świętych zwierzętach i zrozumiemy, jak każde z nich może zmienić twoje życie za pomocą duchowych i praktycznych nauk. Kot, często niezrozumiany, jest potężnym posłańcem Boga. W wielu tradycjach duchowych jest postrzegany jako strażnik energetyczny, zdolny do oczyszczania negatywnych energii i przyciągania boskiej ochrony. Święty Pius mówił: Bóg działa w szczegółach, a nawet najmniejszy znak może być cudem. Kot swoją spokojną, obserwacyjną i tajemniczą obecnością jest właśnie tym znakiem. Absorbuje gęste energie z otoczenia, przynosząc równowagę do domu i otwierając przestrzeń na dobrobyt. Duchowo kot symbolizuje intuicję, tajemnicę i połączenie z niewidzialnym. Uczy nas ufać znakom, które Bóg kładzie w naszym sercu, słuchać Jego głosu, nawet gdy świat jest wzburzony. Posiadanie kota w pobliżu, a nawet jego symbol, może usunąć blokady duchowe, które uniemożliwiają błogosławieństwa finansowe i emocjonalne. Jest jak boski filtr oczyszczający dom, aby łaska Boża mogła swobodnie płynąć. Pomyśl o Klarze, kobiecie, która żyła w ciągłym strachu przed utratą pracy. Pewnego dnia szary kot pojawił się w jej ogrodzie, a ona postanowiła się nim zaopiekować, dając mu imię i miejsce w domu. Stopniowo Klara zaczęła czuć więcej pewności siebie, a kilka tygodni później otrzymała nieoczekiwaną awans, który ustabilizował jej finanse. Uważa, że kot był strażnikiem posłanym przez Boga, znakiem, że on chroni jej dom. Jeśli kot przejdzie ci przed oczami, nie odpychaj go. Przygarnij go z miłością, ponieważ jest boskim darem przynoszącym ochronę i dobrobyt. Żółw jest potężnym symbolem cierpliwości, stabilności i długowieczności. Przypomina nam, że prawdziwy dobrobyt nie pochodzi z pośpiechu ani niepokoju, ale z ufności w czas Boży. Święty Franciszek z Asyżu mówił: cierpliwość jest cnotą silnych. Żółw swoim powolnym i pewnym krokiem nosi swój dom na grzbiecie, symbolizując bezpieczeństwo, ochronę i odporność. Jest przypomnieniem, że Bóg zawsze zapewnia w swoim doskonałym czasie. Energetycznie żółw stabilizuje dom, tworząc atmosferę harmonii i przyciągając trwałe błogosławieństwa finansowe. Uczy nas planować spokojnie, podejmować decyzje mądrze i ufać, że Bóg pracuje, nawet gdy wyniki nie są natychmiastowe. Jego obecność jest jak duchowa kotwica, przynosząca spokój i równowagę. Wyobraź sobie Piotra, mężczyznę, który był zadłużony i desperacko szukał szybkich rozwiązań. Pewnego dnia znalazł żółwia w parku, i postanowił zabrać go do domu. Zainspirowany żółwiem, Piotr zaczął organizować swoje finanse z cierpliwością, krok po kroku. Opracował plan, ograniczył niepotrzebne wydatki i zaufał procesowi. W ciągu kilku miesięcy Piotr spłacił swoje długi i znalazł wewnętrzny spokój. Żółw był znakiem, że Bóg prowadził go do stabilności. Jeśli masz żółwia lub jego symbol, ciesz się nim. Jest boskim darem uczącym, że cierpliwość otwiera drzwi do dobrobytu. Ptaki, takie jak kruk, wróbel i inne, są niebiańskimi posłańcami, posłanymi, aby przypominać nam o stałej opiece Boga. W Ewangelii Mateusza 10:29 Jezus mówi: czyż się dwa wróble nie sprzedają za asa? A jednak ani jeden z nich nie spadnie na ziemię bez woli Ojca waszego. Ptaki przynoszą nadzieję, wolność i bezpośrednie połączenie z niebem. Są głosem Boga, śpiewając o obietnicach obfitości i ochrony. Energetycznie ptaki oczyszczają otoczenie, przynosząc lekkość, inspirację i jasność. Kruk, często budzący strach, jest symbolem transformacji i odnowy, podczas gdy wróbel reprezentuje prostotę i ufność w Boga. Kiedy pojawiają się ptaki, jest to znak, że błogosławieństwa są w drodze, często w nieoczekiwany sposób. Pamiętaj o Zofii, która zobaczyła wróbla za swoim oknem w momencie rozpaczy. Straciła nadzieję po miesiącach bez pracy. Wróbel zaśpiewał, a Zofia przypomniała sobie słowa Jezusa. Modliła się, prosząc o znak, a kilka dni później otrzymała propozycję pracy, która zmieniła jej życie finansowe i przywróciła radość. Ptaki były posłańcami, którzy przypomnieli jej, że Bóg nigdy jej nie opuści. Obserwuj ptaki wokół siebie. Są one znakami nadziei i dobrobytu posłanymi przez Boga. Pies jest najwyższym symbolem lojalności, bezwarunkowej miłości i ochrony. Jest strażnikiem domu, przynosząc radość, bezpieczeństwo i harmonię. Święty Pius mówił: miłość jest siłą, która porusza serce Boga. Pies odzwierciedla tę miłość, będąc kanałem błogosławieństw i duchowego połączenia. Energetycznie pies odpycha negatywne energie i wzmacnia więzi rodzinne, tworząc atmosferę pokoju, która przyciąga dobrobyt. Uczy nas być wiernymi Bogu, sobie i tym, których kochamy. Kiedy pies jest obecny, dom staje się sanktuarium błogosławieństw. Pomyśl o Łukaszu, który adoptował porzuconego psa w okresie samotności. Obecność zwierzęcia przyniosła radość jego rodzinie, a kilka tygodni później Łukasz otrzymał szansę biznesową, która zmieniła jego życie finansowe.
Pies był znakiem, że Bóg był przy nim, przynosząc miłość i obfitość. Przygarnij psa z czułością, ponieważ jest boskim posłańcem. Teraz chcę cię zaprosić do zrobienia kroku wiary, który może wszystko zmienić. Napisz w komentarzach słowo opatrzność. To nie tylko słowo, to akt duchowy, potężne stwierdzenie, że ufasz opatrzności Bożej i jesteś otwarty na błogosławieństwa, które On dla ciebie przygotował. Święty Pius mówił, modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga. Napisanie opatrzność to jak modlitwa, znak, że jesteś zgodny z wolą Bożą i gotowy przyjąć łaski czterech świętych zwierząt. Kiedy piszesz to słowo, mówisz wszechświatowi i Bogu, wierzę, ufam, przyjmuję. To prosty, ale głęboko potężny gest, który łączy twoje serce z energią dobrobytu i ochrony, którą przynoszą te zwierzęta. Zrób to teraz z wiarą i poczuj obecność Boga poruszającą się w twoim życiu. Napisz opatrzność w komentarzach i podziel się tym, jak te zwierzęta już przechodziły ci przed oczami. Razem otwórzmy drzwi dla boskich błogosławieństw i przemieńmy swoje życie mocą wiary. Teraz, gdy znasz cztery święte zwierzęta, chcę nauczyć cię, jak aktywować błogosławieństwa, które przynoszą. Te rytuały są proste, duchowe i głęboko związane z opatrznością Bożą. To nie jest przesąd, to sposób na uczczenie stworzenia i dostosowanie się do woli Bożej, jak uczyli nas święty Franciszek i święty Pius. Idźmy krok po kroku z wiarą i szacunkiem. Krok 1. Przygotuj swoje serce modlitwą. Zanim zaczniesz, usiądź w spokojnym miejscu i odmów szczerą modlitwę. Panie, otwieram moje serce, aby przyjąć Twoje znaki i błogosławieństwa poprzez Twoje stworzenie. Prowadź mnie swoją opatrznością i oświecaj moją drogę. Ta modlitwa harmonizuje Twoją energię duchową z posłańcami Boga, otwierając Twój dom na obfitość. Krok 2. Uczcij kota, duchowego strażnika. Jeśli masz kota, opiekuj się nim z miłością, oferując mu jedzenie, wodę i czułość. Jeśli nie, umieść mały obrazek lub figurkę kota w spokojnym miejscu w domu, na przykład w salonie lub sypialni. Zapal białą świecę obok i powiedz: święty kocie, strażniku mojego domu, oczyść całą negatywną energię i przynieś równowagę i dobrobyt. Wizualizuj, jak energia domu jest oczyszczana, podczas gdy świeca się pali. Krok 3. Doceniaj żółwia, symbol stabilności. Jeśli masz żółwia, utrzymuj jego otoczenie czyste i bezpieczne, traktując go z szacunkiem.
W przeciwnym razie użyj symbolu żółwia, takiego jak figurka, i umieść go blisko wejścia do domu. Dotknij go i poproś: żółwiu, posłańcu boskiej cierpliwości, przynieś stabilność finansową i spokój do mojego domu. Poczuj energię zaufania, którą niesie. Krok 4. Połącz się z ptakami, posłańcami nieba. Umieść karmnik dla ptaków na podwórku lub balkonie. Wrzucając ziarna powiedz: ptaki nieba, posłańcy Boga, przynieście nadzieję, lekkość i dobrobyt do mojego życia. Obserwuj je z wdzięcznością, wiedząc, że każdy śpiew jest przypomnieniem o opiece Boga. Jeśli nie możesz mieć karmnika, wystarczy obraz ptaków w twoim domu. Krok 5. Przygarnij psa, strażnika miłości. Jeśli masz psa, traktuj go jak członka rodziny z czułością i szacunkiem. Jeśli nie, umieść obraz psa w salonie. Pogłaszcz go i poproś: wierny psie, symbol bezwarunkowej miłości, chroń mój dom i przyciągaj obfitość. Poczuj energię lojalności wypełniającą twój dom. Zakończ te rytuały modlitwą wdzięczności. Panie, dziękuję za Twoich posłańców i za Twoją opatrzność. Niech mój dom będzie miejscem pokoju, dobrobytu i miłości. Zrób to z wiarą, a błogosławieństwa zaczną płynąć jak rzeka boskiej łaski. Ważna uwaga, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, nigdy nie odrzucaj boskich posłańców, których Bóg wysyła na twoją drogę. Odpychanie kota, ignorowanie żółwia, odstraszanie ptaka lub złe traktowanie psa może być jak zamknięcie drzwi przed błogosławieństwami, które Bóg dla ciebie przygotował. Święty Franciszek z Asyżu mówił: kto nie szanuje stworzenia, nie szanuje Stwórcy. Te zwierzęta są instrumentami Boga, a ignorowanie ich oznacza ignorowanie boskiej opatrzności, która jest w twoim zasięgu. Jeśli jedno z tych zwierząt przejdzie ci przed oczami, przyjmij je z miłością, wdzięcznością i szacunkiem. Nie pojawiają się przypadkowo. Bóg umieścił je tam z jakiegoś powodu, jak uczy nas święty Pius, nic się nie dzieje bez pozwolenia Boga. Odrzucenie tych posłańców może zablokować dobrobyt, ochronę i spokój, którego szukasz. Zamiast tego przyjmij je z otwartym sercem, uczcij je jako boskie znaki i zaufaj, że Bóg działa poprzez nie. Otwórz swój dom i swoją duszę na te dary, a zobaczysz cuda, które Bóg dla ciebie przygotował. Dotarliśmy do końca tej duchowej podróży, ale to tylko początek nowego etapu w twoim życiu. Dzisiaj odkryłeś, że Bóg mówi poprzez stworzenie, wysyłając kota, żółwia, ptaki i psa jako posłańców dobrobytu, ochrony i nadziei. Zastanów się, Jak te zwierzęta już przechodziły ci przed oczami? Jak możesz je od teraz czcić? Zapraszam cię do podzielenia się swoją historią w komentarzach. Opowiedz o swoich doświadczeniach z boską opatrznością i o tym, jak wiara w Boga wpłynęła na twoje życie. Trwaj mocno w swojej wierze, ufaj wyższej ochronie i zawsze pamiętaj o naukach Padre Pio. Módl się, czekaj i nie smuć się. Niech twój dom będzie miejscem pełnym błogosławieństwa, a ty zawsze chodź w świętym świetle. Dołącz do nas, gdyż czekają cię nowe duchowe objawienia. Podobał ci się ten film? W takim razie nie przegap następnego, w którym odsłonie Padre Pio wskazuje 7 miejsc w twoim domu, które blokują twoją obfitość, jeśli trzymasz w nich pieniądze. Zapisz się, włącz powiadomienia i kontynuuj tę duchową podróż z nami.